No jest ssakiem, ma duże siekacze, trąbę, duże uszy, jest szary.
Silny, wierny.
Duży, szary i kochany.
Taki duży jest bardzo.
Szary.
Ma trąbę.
Duży.
Duże uszy, kły, trąba.
Duży, silny, duża trąba.
Chyba niegroźny.
Duży, wielki, ogromny, ma wielką trąbę, pije wodę.
No duży, taką masę ma dużą.
A mi się wydaje, że takim rozdrażnionym zwierzątkiem jest.
Kolor popielaty, duża trąba.
Wielki, potężny.
No, odważny, silny, jak myślę, Termalica <laughs> będzie w tym sezonie.
No, powinien być silny i dbać o stado i rodzinę.
To jest skuteczny, jeśli chodzi o Termalikę.